Witam serdecznie i zapraszam do wysłuchania czytania na sierpień 2023 dla zodiakalnych lwów. Wszystkim obchodzącym urodziny, czyli osobom spod znaku lwa, życzę wszystkiego najlepszego. Przechodzimy do waszego rozkładu. Przypominam, że jest to czytanie ogólne. Proszę po prostu poczuć, co z wami rezonuje i to dla siebie wziąć. Lew w sierpniu 2023. Fajnie na spodzie talii macie asa kielichów. To jest, zawsze asy to są szanse. W przypadku kielichów to są kwestie uczuciowe. Tu się wylewają emocje, tu przypływają emocje, tak? Uczucia. To jest jakiś gołąb, tak? Który też jakby jest dobrze się kojarzy. Jest dobrym znakiem. No zobaczymy, co tutaj wasz rozkład pokaże. Wy w tym miesiącu. <laughs> Powiedziałabym, że rozkład potwierdza to, co na początku się pokazało. Karta kochanków. Wyzwanie dla was, słońce. Przyczyna obecnej sytuacji, paź mieczy. Co było w przeszłości? Królowa buław. No taka energia wasza, naprawdę. O czym myślicie? Szóstka monet. Co w najbliższym czasie? Dziesiątka monet. Jeszcze dodam, że ten czas około urodzinowy, zwłaszcza przedurodzinowy, może być trudny. Natomiast po urodzinach możecie poczuć taki przypływ świeżej energii i ta dziesiątka monet właśnie może to pokazywać, bo to jest takie spełnienie, osiągnięcie, ale też zaczynacie nowy rok i wasze nastawienie jest takie, że gdzieś tam po urodzinach macie być może jakieś postanowienia, chcecie w coś wejść, coś zaryzykować, spróbować czegoś nowego. Wasze otoczenie, kapłanka, czego nie widać, trójka kielichów, bardzo romansowo u was jest. I rezultat bądź rada, karta świat. Jeszcze tylko sprawdzę, jak to widać. Okej. Dobra, mam inny statyw, więc tutaj chciałam się upewnić. Słuchajcie, macie fajne karty. Macie słońce, które jest waszą planetą, tak? Wy się w tym bardzo dobrze czujecie. Ale zobaczcie, w jakiej pozycji jest ta karta. To jest wyzwanie dla was.
Ja tą kartę tak kładę, bo chodzi o to, żeby wszystkie karty były widoczne w czytaniu. Natomiast to jest dla Was wyzwanie. To jest karta, która woła do Was, która staje Wam na drodze, staje na drodze i mówi, zacznij się cieszyć, zacznij być sobą, zacznij błyszczeć, zacznij wysyłać tą energię. Kto jak nie lew, tak? No, karta kochanków, oczywiście oznaczająca romanse, takie związki też przeznaczeniowe, ale karta kochanków jest także kartą trudnych wyborów, więc to nie jest tak, że to tak brzmi, że kochankowie to zaraz będzie flirt, romans. Nie, bo to też są niełatwe decyzje. Akurat może nie w tej talii, ale tego tak tutaj nie widać, ale generalnie tu chodzi o to, że często stoimy na takim rozdrożu i nie wiemy, co wybrać. W przeszłości Królowa Buław to jest wasza energia, energia pasji, seksualności, romansów, takiego ognia, działania, takiego pójścia. Powiedziałabym, że was taka energia rozpiera. To jest w przeszłości, co nie znaczy, że tutaj wam ubyło, ale gdzieś tutaj w was jest taka siła, która być może troszeczkę przygasła. Tak jak powiedziałam, macie znowu zaświecić, to jest dla was wyzwanie na ten miesiąc, tak? Swoim własnym światłem. Szóstka monet, dziesiątka monet, bardzo dobre karty, bardzo dobra energia. To może oczywiście chodzić o pieniądze, ale nie tylko, ponieważ przypominam też czytanie ogólne, więc tu chodzi o jakieś miłe niespodzianki, o to, że ktoś wam coś zwraca, być może jakieś przeprosiny, być może jakieś pogodzenie się, być może jakiś zwrot długu też karmicznego, bo to nie chodzi oczywiście tylko o dług taki finansowy, tylko że czujecie, że jakaś, o, rekompensata to chyba będzie najlepsze słowo. No i powiedziałabym, że możecie się w związku z tym poczuć tacy spełnieni, tacy ubogaceni, tutaj obfitość się pokazuje. Oczywiście 10 monet nie tylko mówi o pieniądzach, mówi też o domu, o rodzinie, ale generalnie 10, czyli najwięcej, ile może być, obfitość jak najbardziej. Widać, że naprawdę po tych urodzinach, czy w tej okolicy urodzin, gdzie robimy jakieś plany być może na kolejny rok życia, wy rzeczywiście chcecie zacząć coś nowego. I to jest takie, powiedziałabym, bardzo śmiałe pójście w coś nowego, przynajmniej planowo na razie, bo tutaj może się zaraz okazać i zaraz powiem, o co chodzi. Głupiec jest pierwszą kartą, a świat jest ostatnią kartą Wielkich Arkan, więc tutaj jakiś etap się dopina, jakiś etap się kończy, coś się domyka, o, może to jest dobre słowo, i wy rzeczywiście widzicie, że już pora wejść w coś nowego.
Wasze otoczenie kapłanka. I teraz tak. Powiedziałam tutaj, że romansowo jest, bo aż 4 karty pokazują mi energię romansu. Oczywiście te karty mogą również znaczyć coś innego, natomiast powiem, o co chodzi. Karta Królowej Buław, kochanka, kochankowie, romans. Trójka kielichów, romans, kapłanka, kobieta w ukryciu, czyli jakiś ukrywany romans, nic takiego oficjalnego, bardziej coś utrzymywanego w tajemnicy. Dlatego powiedziałam, że może być, że jest romansowo. Ale oczywiście dla każdego to znaczy coś innego i kapłanka może również oznaczać inne sprawy dotyczące kobiet, dotyczące tajemnic, wyjawianie jakichś rzeczy, ujawnianie jakichś sekretów, wychodzenie po prostu jakichś tajemnic, że coś się wydało, tak? Ale to jest energia z zewnątrz, więc albo do Was dotrze jakaś informacja, do Was dotrze jakaś, no może nie plotka, bo to wcale nie musi być plotka, tylko po prostu coś się okaże, coś, co było do tej pory ukrywane. Wasze nastawienie, przepraszam, wasze nastawienie jest tutaj. Tutaj jest czego nie widzicie. Trójka kielichów to jest karta zabawy, imprezowania. No też w okolicach urodzin oczywiście bardzo możliwe, że sporo z Was będzie organizować jakieś imprezy, spotkania towarzyskie, świętować będzie i to jest fajna energia, to jest zabawa, to jest rozrywka, takie spotkanie w gronie osób, które są nam bliskie, z którymi się dobrze czujemy, z którymi się lubimy bawić, ale tak jak powiedziałam, również karta romansów. No i mamy kartę świata, która, tak jak powiedziałam wcześniej, mówi o domykaniu się jakiegoś etapu, o tym, że widzicie, że wszystko jest cykliczne i być może jakiś cykl w waszym życiu dobiega końca, tym bardziej, że dziesiątka jest teraz, jak wzięłam karty te, z których będę dopytywać, na końcu miałam dziesiątkę kielichów, więc może chodzić o związki, relacje, współpracę, kooperację, tak, wszelkie takie sytuacje, kiedy mamy naprzeciw drugiego człowieka, czy grupę ludzi, tak? No dobrze, tak jak powiedziałam, karty macie dobre. Karty macie dobre, wystarczy tylko skorzystać z tej energii, którą przynosi Wam miesiąc, w którym się urodziliście, słońce w Waszym znaku. I dopytamy. Kochankowie, siódemka monet. Tu jest karta, która pokazuje, że na coś ktoś długo czekał. Przypominam, to jest Wasza karta. Tutaj jesteście Wy. Więc być może z czymś zwlekacie, być może na coś czekacie, być może... Bo tutaj w siódemce monet nie ma ruchu. Tutaj jest takie czekanie, jakby samo się miało coś stać. Czasami jest tak, że rzeczywiście trzeba na coś poczekać. Natomiast jest tutaj trochę takiej bezczynności, wyczekiwanie, że się coś zadzieje. Jeszcze dodam tylko, że karta kapłanki, która mówi o tych tajemnicach ewentualnie wyjawianych, I paź mieczy, który jest też osobą, która dużo wie, która plotkuje, która znosi, czy zbiera może informacji, gdzieś tam coś do Was dociera, możecie to Wy zbierać te informacje, może do Was dotrzeć jakaś wiadomość, że to czy tamto, tak? I jakby wtedy się pewne rzeczy okażą, ale to jest osoba raczej dobrze poinformowana, nawet rzekłabym ciekawska, więc tutaj z tym może to mieć coś wspólnego. Ale paź mieczy również jest młodą osobą, ciekawą świata, jest osobą, która się różnymi rzeczami interesuje, no dosyć bystrą, inteligentną. Natomiast, tak jak powiedziałam, taka czasami może być to osoba wścibska. Karta Słońca, czyli wyzwanie dla Was, sąd, karma. Mam talię, chyba dwie, w których ta karta nazywa się karma, nie sąd. Tu chodzi o to, żebyście po prostu o sobie wreszcie pomyśleli. Słuchajcie, karta Słońca, czyli wasza energia, to jest dla was wyzwanie. Wy macie o sobie pomyśleć. Słuchajcie, nie uszczęśliwimy nikogo, jeżeli sami nie będziemy szczęśliwi, dlatego że my wtedy nie emanujemy taką prawdziwą, szczerą energią szczęścia, tylko takim czymś wymuszonym, jakąś powinnością, poświęceniem, tak? Ale wy też się poświęcają, też jakby dla dobra innych dużo rzeczy robią. Szóstka monet, tak jak powiedziałam, to też jest jakieś karmiczne, tak jakby zwrot czegoś dla Was, jakby coś, czego być może już się nie spodziewacie i znowu macie tego pazia mieczy. Tak jak powiedziałam, paź mieczy to jest zdobywanie informacji, więc być może chodzi o to, że czegoś nie wiecie, że coś do Was dotrze, co... Wiecie co, przyszło mi też, bo paź mieczy to jest też detektyw, że być może nie mieliście na coś dowodów. Takie coś mi przyszło. I myślicie o tym, żeby coś komuś udowodnić, to musicie mieć na jakby czarno na białym jakieś informacje, jakiś komunikat, tak? Mhm. Dobrze. 10 monet, fantastyczna karta <laughs> i cesarz. No powiedziałabym, że tak. Biznes, bardzo dobrze. Jakieś plany inwestycyjne. Zarządzanie, tutaj bardzo dobrze. Czyli tutaj w kwestiach zarabiania powinno być raczej dobrze lub jakiegoś inwestowania w dom, w rodzinę. Cesarz to również szef przełożony, ale to także ojciec, mąż, głowa rodziny. To jest osoba, która zarządza. To jest także osoba, która jest bardzo silna, pewna siebie, która jest sobie sterem, żeglarzem, okrętem, czyli ja decyduję, ja jestem na pierwszym miejscu. Proszę pamiętać, cesarz to ja, bo cesarz oznacza barana w tarocie, więc Jakby ja jestem najważniejsza, patrzcie na mnie, ja teraz jakby mój czas, teraz ja jestem najważniejszy. Z czym nowym tutaj chcecie iść? Być może czuliście się samotni, być może czuliście się opuszczeni i wy tutaj w jakimś kierunku będziecie podążać, żeby być może wyjść z tej samotni, być może wyjść z tej izolacji. Co oznacza kapłanka? Czwórka mieczy. Powiem tak, nawet jeżeli się czegoś dowiecie, co może być, chociaż nie pokazują mi się tu ciężkie energie, musiałabym powiedzieć, ale to może być dla Was uzdrawiające i uwalniające. Dlatego, że czwórka mieczy mówi o uleczeniu. Więc być może coś, tak jak powiedziałam wcześniej, może coś podejrzewaliście, ale nie mieliście dowodów i teraz to przychodzi i tak jakby schodzi z Was taki ciężar, że Wy już wiecie na pewno, że tak jest, że to nie są Wasze jakieś tylko domysły albo podejrzenia, że nic Wam się w głowie nie poprzewracało, tylko rzeczywiście taka sytuacja. Trójka kielichów, czego nie widzicie, siódemka mieczy, to jest romans, od razu mówię, czego nie widzicie, przypominam, ktoś Was może oszukiwać, to może być romans, trójkąt, wasz partner, partnerka. Tutaj jest ewidentnie ktoś oszukujący, ktoś z towarzystwa, ktoś ze znajomych, to tutaj proszę uważać. No i karta świata, otwarcie się, dziewiątka monet, spełnianie swoich życzeń, pójście za swoimi potrzebami, dogadzanie sobie, realizacja swoich potrzeb, swoich marzeń, swoich celów. Fantastyczna karta. Tutaj w karcie świata otwieramy się, coś domykamy, ale otwierają się nowe drzwi, nowe możliwości, więc fantastyczne macie karty. Powiem tak, tutaj tylko trzeba uważać, czego nie widzicie, więc troszeczkę bardziej spójrzcie na to tak, no tak przyjrzyjcie się, tak troszeczkę bardziej, jakiego to słowa użyć? Szczegółowo, tak? Tak, szczegółowo się bardziej przyjrzyjcie. Dobrze, jaka rada dla Was na sierpień? Szóstka mieczy. Być może ta karta proponuje Wam wyjazd, być może zostawienie jakichś myśli, takich, które Wam nie służą. Być może fizyczne lub mentalne oddalenie się od czegoś, żeby się nie katować, bo w szóstce mieczy my zostawiamy tutaj, gdzie jesteśmy, to, co nie jest dla nas dobre, to, co nam nie służy i ruszamy do przodu bez tego balastu, bez tego obciążenia. I takiej drogi Wam życzę na, że tak powiem, nowy rok życia. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.